W Rydzyńskim Ośrodku Kultury odbyło się spotkanie informacyjno-instruktażowe na temat opaski bezpieczeństwa. Działania te realizowane są w ramach gminnego programu osłonowego Korpus Wsparcia Seniorów na rok 2022.
Patryk Molenda, przyjechałem do Państwa z Łodzi, reprezentuję firmę HRP i mam przyjemność dzisiaj przeprowadzić, wydać Państwu urządzenia i przeprowadzić dla Państwa szkolenie. To będzie takie szkolenie instruktażowo-obsługowe.
Przedstawiciel firmy HRP dostarczył 20 zestawów urządzeń teleopieki. Przedstawił zasady działania, wyjaśnił korzyści z użytkowania teleopasek i odpowiedział na wszystkie nurtujące seniorów pytania. Jest to program pilotażowy, w ramach którego na bieżąco będzie analizowana jakość i efektywność świadczonej usługi, co wiąże się z dalszą możliwością poszerzenia grupy odbiorców.